Olga Lipińska jest reżyserką, scenarzystką telewizyjną i satyryczką, twórczynią legendarnych kabaretów, między innymi Właśnie leci kabarecik, Kurtyna w górę czy kabaretu Olgi Lipińskiej, autorka znakomitych tekstów kabaretowych.
Pani Olgo, o pani w telewizji krążą legendy. Między innymi mówi się o pani, że żywi się pani kurzem i kablami.
Jakie? <laughs> Aktorzy tak mówili, że, bo ja nie znoszę przerw.
Co to znaczy?
Jak mam nagranie, to chcę po prostu, no, mobilizuję się tak, że chcę całą energię wykorzystać na to, żeby z-, zrobić to nagranie, skończyć i dopiero potem odpoczywać. I nie znoszę przerw. I nigdy nie wychodziłam ze studia na przerwę, <laughs> więc piję tylko bardzo dużo w studio wody, bo, ale tak to nawet nie jem, bo nie to, że mi szkoda czasu, tylko po prostu mnie to rozprasza. Ja muszę się skupić, żeby zrobić i do widzenia.
To jaki był pani rekord? Ile godzin bez jedzenia, jednym ciągiem praca?
Bez jedzenia to, to trudno powiedzieć, ale ja po, po, mój rekord to był czterdzieści godzin. Tak, na, na montażu, tak. Jak robiłam program, to dwanaście szesnaście godzin, to była norma.
Bez przerwy.
Tak.
A jak ktoś po drodze odpowiada pani, że ale pani Olgo, to niemożliwe, to się nie uda, to co pani wtedy mówi?
Nie, bez... To jak to się on, to, to ja słyszałam to, to bardzo często. No to wtedy nie mówię, już przestaję mówić, a zaczynam krzyczeć. <laughs>
Czyli to prawda.
No wie pan też, ale też jak, jak to zwykle przesadzone. W plotkach, gdzie plotka ma wielkie uszy i wielkie oczy.
Obserwowałem panią przy pracy wiele razy. I w telewizji, i w teatrze, gdzie kiedyś razem pracowaliśmy, byłem pani pracownikiem.
No tak. Tak. Był pan sekretarzem literackim.
Teatru Komedia w Warszawie, tak jest.
Tak.
I nie mogę uwierzyć w to, co pani kiedyś napisała, że w życiu prywatnym, gdy jako młoda dziewczyna wchodziła pani do kawiarni i czuła sobie, na sobie wzrok e, e, ludzi, to czuła się pani niepewna i była to dla pani tortura.
Tak, tortura, to prawda. Ja, ja byłam, ja, tak, bo ja, e, może to przez takie dosyć chłodne wychowanie, uważałam, że zawsze nie, nie miałam pewności siebie co do swojego jakiegoś Nie wiem, to trudno powiedzieć wyglądu. W ogóle uważałam, że głupio wyglądam <laughs> po prostu i że, że to nie jest jakiegoś, jakiejś megalomanii, że wszyscy na mnie patrzą, tylko po prostu no, miałam taką, byłam wycofana. Byłam wycofana może, może tak jak mówię, przez wychowanie. E, e, mój, dla ja nie byłam królewną w domu. Nikt mi nie powiedział, że jestem królewna, najpiękniejsza, że wszystko najlepiej robię, wręcz przeciwnie.
Kiedy mówi pani o domu, to jakoś z takim y, zawahaniem, a przecież to był dom kobiet. Y, babcia, mama, czyli no, powinna pani mieć wzorce kobiety pewnych siebie, siostra.
A wy, tak, ma, babcia, mama, siostra. Tak, to był dom kobiet. U nas mężczyźni się y, krótko trzymali, bo albo umierali, albo ginęli na wojnie, więc <laughs> także, także rzeczywiście to był dom kobiet. Tak jak teraz się mówi, że, że dwie kobiety na przykład nie mogą wychowywać dziecka. Dlaczego? Ja byłam wychowana przez dwie kobiety, przez babcię i przez mamę.
I jak wyglądało to wychowanie?
Bardzo dobrze. Ja tylko, ojciec jest potrzebny, bo ja wiem, po to, żeby, no jest potrzebny ten pierwiastek męski, to nie ulega wątpliwości. Poza tym to, że, że późno nauczyłam się jeździć na łyżwach, na, na nartach i w ogóle sporty. Późno nauczyłam się pływać, bo nie miałam tego taty, który pokazywał, trzymał mnie na ramionach i pokazywał mi wojsko, na defil, defiladę wojskową. Tego, tego w dzieciństwie nie miałam. Dziadek dość wcześnie odszedł, więc babcia się zajmowała, prowadziła taką fabryczkę. Właśnie
A co tam produkowano?
produkowano tam piękne artysty, artystyczne kowalstwo, to się nazywało piękne kute lampy. To były i e, specjalne balustrady, takie ozdobne, e, bramy. E, ta,
No to ciężkie, to produkcja ciężka, metal, metalowa.
tak, no, no <laughs> babcia miała od tego pracowników, robotników, także że, że tego.
No, ja myślę.
I tym się zajmowała i, i, i interesowała, była bardzo, bardzo byłam wychowana, mogę powiedzieć, między, między ogniem i wodą. Babcia była bardzo spokojna i, i małomówna i taka bardzo lubiła ogród. Mieliśmy duży ogród i ja od niej właśnie nauczyłam się kochać ogród. I mm, ogród, pamiętajmy o ogrodach, przecież stamtąd wyszliśmy, jak Kofta śpiewał. I to prawda, ja wyszłam z ogrodu. Mama była no po prostu była trochę depresyjna, a, ale była szalenie wybuchowa, nerwowa i to między, między wodą i ogniem się wychowałam. Także babcia, jak, jak była jakaś taka e, ognista <laughs> scysja w domu, to babcia zawsze łagodziła sprawę, powiedziała, Albo się zamykała w swoim pokoju i nie chciała tego słyszeć. Także mogą dwie kobiety wychować dziecko, ono ma trochę, trochę, trochę jest okaleczone.
Ale pani była w ogóle takim dzieckiem, które idzie do szkoły, ale już jest nauczone i w szkole się raczej nudzi.
Och Boże, teraz jest ca, cała, <laughs> cała dyskusja dla dzieci sześcioletnie nie mogą pójść do szkoły, bo się dzieci są. Ja miałam sześć lat i byłam wykształcona, a nie było wtedy, jak szłam do szkoły, nie było dla sześć, specjalnych szkół dla wykształconych sześciolatek, a mogłam pójść do szkoły w wieku lat pięciu spokojnie.
Ale dlaczego tak było?
Spokojnie, dlatego, że u nas była duża biblioteka. Moja mama była, moja mama była osobą czytającą, właściwie nie, pa, zawsze, jak, jak pamiętam ją, zawsze leżącą z książką i mówiła, nie przesz- idź, nie, nie przeszkadzaj, nie zawracaj mi głowy. Poszłam do, pierwszy raz do, do, do szkoły i pani zapytała dzieci, co już umieją i z czym się zetknęły. No więc ja wstałam i powiedziałam, że znam ballady i romanse, które nam mama czytała do snu zamiast bajek, ballady i romanse Mickiewicza. Mam, znam opery, bo moja babcia była z kolei jeszcze, jeszcze melomanką, w dodatku u nas bez przerwy muzyka, opera i, i muzyka cały czas była, było pełno płyt i gramofon. I, i, i powiedziałam, że i nawet zaśpiewałam arię z opery Żydówka, Rachelo, kiedy pan takim cieniutkim głosem, dzieci się zaczęły śmiać, ja to opisałam. Ja się strasznie zdenerwowałam, bo pani powiedziała, kłamiesz dziecko, bo ja jej sp- chciałam sprzedać całą swoją wiedzę. Jak powiedziała pani, kłamiesz dziecko, jak, jakby, no to ja się strasznie zdenerwowałam i wyrecytowałam całą Świteziankę, po czym zabrałam swój tornister. To był pierwszy dzień w szkole. Bardzo byłam podniecona, byłam ciekawa, chciałam iść do tej szkoły. Zabrałam, wróciłam do domu, powiedziałam, więcej do szkoły nie pójdę. Tak się strasznie nudziłam, zmuszono mnie, że chodziłam do tej szkoły. Wtedy rzeczywiście były pierwsza, druga, trzecia klasa i nie, nie można było przenieść, no mogłam iść do trzeciej klasy, ale nie, było, były trudności, to było po wojnie, więc drapałam się po buzi do krwi z nudów, naprawdę, bo nie mogłam wytrzymać te, tego dukania dzieci, kiedy ja już byłam moc, bardzo wykształcona. <laughs> Tak.
W pani domu były z-, z-, niezwykłe zwyczaje, bo podobno przed pójściem, przed wyjściem do szkoły musiała pani każdego dnia zjeść krwisty befsztyk.
A nie, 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 nie.
To prawda?
Prawda, ale to już było później. Ja byłam niejadkiem od dziecka. W ogóle nie, jedzenie było dla mnie torturą, chociaż u nas była świetna kuchnia, ale y, i, i nie jadłam po prostu. I lekarz szkolny, bo w, w szkole byli lekarze, Powiadomił mamę, że ja jestem niedożywiona. No, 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 no plama na honorze.
To plama na honorze.
I, i, I mama zmusiła mnie do tego, że ja przed wyjściem do szkoły musiałam jeść rano bewsztyk z polędwicy albo na zmianę, albo wątróbkę taką niedosmażoną krwistą. Do dzisiejszego dnia. Nie, bewsztyki jeszcze mi od czasu do czasu przechodzą, natomiast wątróbki nie tknę.
No ja sobie wyobrażam teraz, przed jakim zadaniem stanęła pani w momencie, kiedy trzeba było mamie zaprezentować, no nie wiem, narzeczonego, kandydata jakiegoś.
O, och, proszę pana, nie, lepiej o tym <laughs> nie chciałabym tego wspominać. Moja mama uważała, że, że po pierwsze, że ja się nie nadaję na, na, ani na żonę, ani na matkę, ani na w ogóle osobę, która umie prowadzić dom. Zawsze mówiła, nic z ciebie nie będzie. A, a wszyscy panowie, wszyscy chłopcy, którzy przychodzili, mieli różne takie, ojej, nie, no daj spokój, to co ty.
No jak mogła tak dziecku powiedzieć?
Podejrzewam, to, że to nie oni ją drażnili, tylko że ja wybrałam. Wie pan?
A, że źle pani wybrała.
Że ja wybrałam, że zawsze źle wybierałam, zawsze źle, bo jak mogłam wybrać, jak ja byłam do niczego, no to kogo ja mogłam wybrać, prawda? Więc zawsze, zawsze było, ale nie, mama da...
No ale pani miała fajnych kolegów w S T S-ie na przykład.
A, fantastycznych. Mama bardzo lubiła Andrzeja Drawicza. Andrzej był pięknym chłopakiem. Z moim przyszłym mężem, bo się bardzo przyjaźnili, to był tak jak Castor i Pollux, jak powiedział Andrzej, na, jak przemawiał nie, na, na pogrzebie mojego męża, niestety. Rzeczywiście przyjaźnili się bardzo i przychodzili do nas na obiady. Oni, ja jeszcze chodziłam, jeszcze byłam w liceum, a oni byli na studiach. Obaj studiowali polonistykę. I przychodzili do mojej mamy na obiady, bardzo to lubili. I mama preferowała.
Na tę wątróbkę i bewsztyk.
Nie, nie, to były różne rzeczy, bo mamo, moja mama, u nas była stara bardzo gosposia, która, pani Janka, która fantastycznie gotowała, właśnie taka, i mama tylko tam dosmaczała i tak dalej, albo kuchnia była wspaniała. Dlatego ja nie, nie lubię jeść w żadnych restauracjach. Jeżeli coś chcę dobrego sobie zrobić, to przypominam sobie, jak smakowało mama, ale nigdy takiego, takiego, do takiego smaku nie doszła.
Dlaczego w takim razie y, Nie chciała pani i nie wierzy pani w taką miłość, która wynika z porywu serca, z szaleństwa, z hormonów.
A dlaczego?
No, kiedy, kiedy to się pani zdarzyło, to podobno poszła pani do prezesa Sokorskiego i prosiła, żeby wysłał panią gdzieś daleko, byle uciec od tej miłości.
A, to była zupełnie, zupełnie inna sprawa. Mój mąż to był mój, jak to się mówi, ojciec, matka Makarenko. Był cudowny, naprawdę. To był mój najlepszy w życiu wybór. No, ale wie pan, naokoło było dużo też innych panów, którzy
Się kręcili.
się kręcili, <laughs> tak, powiedzmy tak. No ale ja rzeczywiście, no miałam taki wypadek raz, że tak byłam zafascynowana. To był pan bardzo znany, bardzo taki popularny w Polsce i przylatywał z Krakowa na przykład na, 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 na lotnisko i dzwonił do mnie, ja jechałam na to lotnisko, wypijaliśmy kawę, wypi-, tak, i on wracał do Krakowa dosłownie na dwie godziny. Po prostu porwał mnie takim, taką szalo-, jakimś szaleństwem. No i wtedy poszłam właśnie do Sokorskiego, który był prezesem. Powiedział mi pan, mnie wyśle gdziekolwiek, bo ja nie...
Prezesem telewizji.
Prezesem telewizji, tak. Bo ja nie chciałam, nie, bałam się, wie pan. Mój mąż dawał mi ogromne poczucie bezpieczeństwa. Ja wiedziałam przy nim, o, to był, to był bardzo, no, był wspaniały człowiek, naprawdę mądry, wielki erudyta i bardzo taki spokojny i bardzo, miałam do niego absolutne zaufanie. I on, i, i ja wiedziałam, że ja mogę zginąć, upić się do nieprzytomności. Absolutnie zachowywałam się tak, i bo wiedziałam, że mój mąż mnie zawsze znajdzie i byłam absolutnie bezpieczna. Miałam wielkie poczucie bezpieczeństwa, a bałam się tego, to bezpieczeństwo utracić, dlatego uciekłam. Może pan to zrozumieć?
Mogę. To, to bardzo rozsądne działanie.
No. No, roz...
Udało się, wysłał rzeczywiście, spełnił pani prośbę Sokorski.
Tak, tak, pojechałam wtedy, tak, tak, pojechałam wtedy do Paryża.
No to przy okazji fajna wycieczka.
I, no, fajna wycieczka, ale i od razu ściągnęłam <laughs> oczywiście mojego męża, żeby tam, ja byłam wtedy, później, w, w, w kilka lat później pojechałam na taki dłuższy staż, bo dwa lata pracowałam w telewizji francuskiej. I, i to nawet miałam propozycję pozostania tam. Proponowano mi pracę.
I nie chciałam się zgodzić.
A co pani miała na myśli, mówiąc, że taki...
Czasami żałuję, że tego nie zrobiłam. I to, to dziwne, żałuję teraz. Teraz, to znaczy
A dlaczego teraz?
tak, teraz, bo mi się nie podoba, nie podoba mi się atmosfera i to, co się w tej chwili dzieje. Po prostu po transformacji w jakiś czas zaczęłam żałować, że rzeczywiście nie zostałam za granicą. Nie podoba mi się rzeczywistość, w której żyję. Źle się w niej czuję.
A co się pani w tej rzeczywistości najbardziej nie podoba? Coś nie spełniło pani nadziei?
Najbardziej mi się nie... Nie, nie to, że nadziei, nie, nie. E, nie podoba mi się, że Polska jest podzielona na tych, którzy wywalczyli wolność i na tych, którzy czegoś tam się dorobili w zeszłym sezonie, nazywam tak,
Czyli w P R L-u.
w P R L-u. I nie podoba mi się to, że ci, którzy nie przyznają się do tego, że żyli, pracowali w P R L-u, nazywają to czarną dziurą. Ja się nie wychowałam w czarnej dziurze, ja się wychowałam w Polsce. Najlepszy dowód, że nie chciałam zostać, nie chciałam wyemigrować stąd. Ja nie brałam udziału w czynnej, w czynnej opozycji, ale przyczyniłam się także, że, że ta, ten przewrót przebiegł tak, jak, jak przebiegał, to znaczy bezkrwawo. Jednak grunt był przygotowany i nie można potępiać w czambuł czasów, w których żyliśmy nie z własnego wyboru, tylko i mówić, że żyliśmy w czarnej dziurze i że dopiero teraz jest lepiej. Ja panu coś powiem więcej, co oczywiście będzie gromy się po, posypiał na moją głowę, że wolność była ważna, wolność w sensie była ważna dla, dla nadbudowy, to znaczy dla ludzi, którzy pracują, pracowali, dla publicystów, artystów, e, pub, e, tak, dla ludzi, którzy zajmowali się sprawami ducha. Natomiast dla przeciętnego Polaka paradoksalnie wolność była w P R L-u. I tutaj zaraz panu wytłumaczę dlaczego. Kiedyś to napisałam i dostałam mnóstwo listów. Proszę pana, tak, dlatego że ten człowiek był wolny od strachu. Czy to jest...
Mówi pani, że nie wszystkim to było potrzebne, to ja zapytam inaczej.
Tak, nie wszystkim to było potrzebne.
A kiedy pani kabaret był puszczany, był, był emitowany w telewizji, to wtedy wymierały te, ulice.
Tak.
Było pusto na ulicach, ludzie po prostu pędzili, żeby oglądać nowy kabarecik, najpierw, potem kabaret Olgi Lipińskiej.
Za to też jestem kry...
To kto to był?
Tak, tak, za to też jestem.
To tylko ci od nadbudowy? Wszyscy.
Wszyscy tak.
A no właśnie.
Wszyscy, tak, ale a, a teraz co mają?
A w, a w tym pani kabarecie była polityka, bo pani nas pokazywała, wytykała pani to, co jest głupotą, to, co jest, co, co jest absurdem.
To też mówię, to też mówię, że myśmy wszyscy, nie tylko ja, ale wszyscy moi, nie wszyscy, ale moi z mojej branży koledzy, wszyscyśmy to robili. Myśmy wszyscy byli opozycją, może nieczynną.
I wszyscy tego potrzebowali, ale też i wszyscy tego potrzebowali.
Tak, tak, tylko wie pan, tylko za to też jestem krytykowana, ponieważ e, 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 no, przyprawiono mi komuś gębę, bo zaczęłam robić kabarety, które wytykały tej nowej władzy też, też pewne rzeczy, pewną głupotę, pewien fałszywy patos. No i okazało się, że po przewrocie okazało się, że ja e, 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 legitymizowałam P R L, że wchodziłam w konwencję propagandy sukcesu i że e, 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 wpisywałam się w to i że byłam, że to podbijałam. O, e, otóż e, nieporozumienie. Ja by, ro, pokazywałam karykaturę, parodię tego, tej, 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 tej konwencji właśnie.
A parodia, jak się okazuje, jest trudną konwencją, ponieważ nie każdy ją rozumie.
Nie każdy to rozumie, oczywiście. To nie były takie łatwe rzeczy, było to, też rzeczywiście było trochę cyrku, świetni aktorzy i tak dalej, ale jakoś, jakoś ludzie rozumieli.
A co to znaczy, gdy mówi pani, Kościół zdjął mnie z anteny?
Tak. Tak. Dlatego, że, wie pan, mnie nigdy nie interesowała specjalnie sprawy re- religii, Kościoła i tak dalej. Ponieważ Kościół zaczął istnieć jako w, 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 bardzo w, w polityce, w, w życiu społecznym, zaczął dyktować swoje prawa i tak dalej. Zaczęłam też się interesować nie wiarą i nie, nie, nie Panem Bogiem i, i tymi i, i sprawami, tylko działalnością instytucji pod nazwą Kościół.
Urzędników pana B, bo nawet była taka piosenka w pani kabarecie.
No, urzędnicy Pana B. Była straszna awantura o to, bo tu dotknęłam bardzo mocno Kościół, że są niepotrzebni, że jeżeli człowiek wierzy w Boga i chce się pomodlić, to może to zrobić w towarzystwie sarny i zająca w lesie na przykład. I to było nie do, nie do pojęcia dla tak...
No święty Franciszek tak właśnie robił.
No, ja tak. I, I właśnie i Kościół tego, ja to mówiłam, że właśnie instytucja kościelna jest po prostu takim, takim ciężkim worem na tym biednym społeczeństwie, bo jest pazerna, chciwa i e, zabierająca e, Z budżetu pieniądze i tak dalej. Ja tego wprost nie mówiłam, ale tam gdzieś w tych kabaretach moich to było. No i ko-, e, e, instytucja pod-, kościelna bardzo się mm, e, e, obraziła na mnie, a że jest pamiętliwa, to pisano listy, z episkopatu przychodziły prośby, uprzejme prośby, żeby zdjąć mój kabaret z anteny, ale jakoś i w pewnym momencie nowe kierownictwo, które przyszło do telewizji, bo kierownictwo się, się zmieniało, uległo temu, uległo tej prośbie i, skre-, i, i skreślono mnie z anteny właściwie do dzisiejszego dnia.
No ale teraz na antenę telewizji publicznej wchodzi cykl programów Olga Lipińska zaprasza.
Zapraszam. Pozwolono mi wsadzić nogę w drzwi telewizji, wie pan. Jak to długo będzie, nie wiem. No wie pan,
Pani jest chyba szczęśliwym człowiekiem.
nie tak zupełnie. Nie. Szczęśliwym człowiekiem to nie jestem. Jestem, ale nie daję się. Ale też nie jestem zrzędą. O, teraz się cieszę, że jest wiosna, będzie ciepło i mogę pojechać na, na Mazury i tam po, po, pogrzebać trochę w ziemi. Lubię robić to, czego mnie nauczyła babcia.